Sprawdzanie na małych projektach. Jestem właśnie u znajomego w warsztacie samochodowym, gdzie samemu sobie naprawiam ogórka. Miałem hamulce do regulacji i coś tutaj w układzie zapłonowym. No i robię to samemu, mimo że mój znajomy kolega bardzo dobry jest bardzo dobrym mechanikiem, to stwierdziłem, że jednak samemu będę sobie naprawiał swoje samochody. Lubię stare auta i, że tak powiem, jest to moja pasja. Gdzieś tam w pewnie dalekiej lub może w nieco bliższej przyszłości chciałbym restaurować stare samochody i naprawiać je i ten. Nigdy nie byłem, nie jestem z zawodu mechanikiem, nigdy się tym zawodowo nie zajmowałem. Hobbystycznie nawet też nie było na to czasu, bo, bo praca i inne zajęcia, że tak powiem, dużo więcej czasu mi pochłaniały niż naprawianie i grzebanie w swoich samochodach. Mimo że mam ich kilka sztuk, to i tak, i tak zawsze korzystałem ze znajomych mechaników lub po prostu z mechaników. No i ktoś by mógł powiedzieć, nie no fajnie, samemu sobie naprawia, to oszczędza kasę i wszystko, ale też tak nie do końca jest, ponieważ jak sobie tak podliczę, to na przykład ostatnio samochód mojej żonie naprawiałem, wymieniałem klocki hamulcowe i tam jeszcze tam olej i takie różne takie, takie mniejsze tematy. I zobaczyłem, zauważyłem taką rzecz, że gdybym oddał ten samochód do znajomego, no to on by te wszystkie rzeczy ogarnął w godzinę półtorej, auto byłoby do odebrania. Ja natomiast siedziałem z tym samochodem cztery pięć godzin. No i teraz tak, no nie zapłaciłem mu kasy, jestem tu akurat na takiej z nim stopie koleżeńskiej, że mogę śmiało do niego przyjechać, pogrzebać sobie, oczywiście zapytam się, jak czegoś nie wiem, czasami mi w czymś pomoże, bo sprawa wygląda tak, że jeżeli nie siedzę w temacie, nie robię tego, no to jestem po prostu amatorem, tak? Także wygląda to tak, że na przykład z jedną śrubą, która była zapieczona, próbowałem ją odkręcić, nie chciałem Tomka tutaj za bardzo angażować, no to siedziałem z czterdzieści minut, jak nie z godzinę, żeby ją próbować tam ruszyć, ruszyć, nie dało się. W końcu mówię, dobra, Tomek, pomóż mi. Tomek przyszedł, puknął, stuknął i odkręcił. Dwie minuty czterdzieści osiem sekund. Mówię, ja pier-, no dobra, jeszcze dużo się muszę nauczyć, <laughs> tak? No i tak, ktoś mi mógł powiedzieć, nie płacisz hajsu, no i jesteś super, jesteś do przodu, no ale z drugiej strony on by to zrobił w półtorej godziny, ja siedziałem pięć godzin i policzyć, że przez te pięć godzin mógłbym zarobić na przykład o wiele więcej niż ja bym mu zapłacił. Załóżmy, że ta usługa kosztowałaby sto pięćdziesiąt złotych. Ja przez pięć godzin byłbym w stanie zarobić na przykład sześćset czy siedemset złotych. No i co? No i okazało się, że on by mi naprawił auto w dużo, dużo krótszym czasie, on by zarobił, ja bym mu zapłacił za to i, i byłbym jeszcze do przodu, tak? Tylko że ja to robię z innego powodu. Tak jak wam wcześniej powiedziałem, moim marzeniem byłoby kiedyś dawno, kiedy już pieniądze nie będą żadnym problemem, kiedy będę miał tyle pieniędzy, będę zarabiał tyle pieniędzy, ile mi to starczy, no to siedzenie w domu i nudzenie się Nie wiem, no coś trzeba w życiu robić, tak? Ja mam wiele pasji, różne pasje realizuję, na wielu pasjach swoich zarabiam. I to jest też taka pasja, moje marzenie, gdzie te stare samochody zawsze w żyłach benzyna mi płynęła i te stare samochody zawsze doprowadzały mnie po prostu o szybsze bicie serca. Uwielbiam je, uwielbiam ich zapach, uwielbiam tą mechanikę, taką czystą, romantyczną mechanikę. Nie żadne komputery, nowe samochody plastikowe, to, to całkowicie zero romantyzmu w tym nie ma dla mnie. Natomiast stare samochody naprawdę mają duszę i jest to coś, czym wspaniale się odzwierciedlają. Dla wielu są to graty, dla mnie jest to naprawdę coś, co mnie po prostu jara i, i chciałbym w tym też sobie pogrzebać. Telefonik, przepraszam na chwilę. Telefon odebrany, auto naprawione. Noc się już co prawda zrobiła, już taki późny wieczór jest, ale to nie znaczy, że cały dzień siedziałem i dubałem przy tym aucie. To <laughs> tak kolorowo, tak, tak źle nie było, kolorowo też za bardzo nie było. Ale już jest po wszystkim. I teraz tak, czy mi się to opłaca, czy nie? Naprawiania samemu samochodu. No, nie do końca. Robię to z innych kwestii. Z jakich mogę to robić pobudek? No więc, tak jak wam powiedziałem, no w planie mam... Prowadzę wiele biznesów, zarabiam na swoich pasjach. Gdzieś w którymś momencie na razie tego czasu jest dosyć mało, tak? Ale w którymś momencie zamierzam tak to wszystko poprowadzić, żeby tego czasu było więcej. Wiadomo, że nie będę siedział w domu przed telewizorem, tylko chcę coś robić, coś, co mnie znowuż, coś następnego, co mnie jara. Mechanika samochodowa, no nie była moim jak gdyby nigdy rzeczą, na której się znam i którą gdzieś mogłem bliżej poznać, lecz kocham stare samochody i chciałbym je naprawiać. Czy naprawiać zarobkowo ludziom? Tego nie wiem. Czy kupować swoje stare samochody i je odrestaurowywać, je robić? Być może. No i właśnie tu jest kwestia, aby uczyć się na małych projektach. Właśnie po to yy, mogę korzystać z warsztatu u swojego kolegi, yy, gdzie naprawdę no to jest, to jest mega pomoc, bo jeżeli miałbym znowuż yy, wynająć garaż, kupić jakieś yy, części, nie części, tylko narzędzia, no to wiadomo, że to jest jakaś tam większa inwestycja, bym też trzeba było w to zainwestować. A tutaj mam wszystko pod ręką, mam gościa, który się na tym zna, który w każdej chwili mo- mogę go zapytać, także układ jest super, tak? E, oczywiście jakoś się za to odwdzięczam, tak? To nie jest tak, że jest po prostu wszystko za free, ale, ale uważam, że, że jakoś w miarę uczciwie do tego podchodzę. No i teraz na takim małym projekcie, na naprawach z takich bieżących, yy, typowo takiej, yy, takich bieżących naprawach swoich samochodów, yy, mogę sprawdzić, czy rzeczywiście to jest to, co mnie jara, tak? Gdyby się okazało, że te biznesy moje wszystkie poszły, ja bym nie wiedział tego, co teraz wiem.
Skupiłbym warsztat, yy, musiałbym kupić narzędzia, yy, podnośniki. To jest kupę, kupę pieniędzy wsadzone w coś, co tak naprawdę może się okazać, że po miesiącu, po dwóch miesiącach, nie to, że nie będzie przynosiło pieniędzy, ale ja okaże się, że mnie to w ogóle nie interesuje. Jeżdżenie starymi autami, obcowanie z nimi jest świetne, ale dbanie i naprawa może niekoniecznie. Tu wiem, że jednak sprawia to ogromną mi satysfakcję. Opłacalne to nie jest z jednej strony, ale nauka, poznanie czegoś nowego, zmaganie się z tematami właśnie, a to zapieczona śruba, a to trzeba coś wymyśleć, bo nie ma części, bo to jest stary samochód, nie można zadzwonić do hurtowni, zamówić, trzeba coś dorobić, trzeba coś wykombinować, jakiś patent użyć. No są to fajne tematy, które też wiele rzeczy uczą, w innych, te, w innych, yy, można wykorzystać w innych dziedzinach życia. Także to jest bardzo fajne. Także ja uważam, że właśnie małymi projektami, małymi tematami można wiele rzeczy poznać, żeby nie, nie tracić czasu tak naprawdę, ponieważ kiedy się zaangażujemy w jakiś duży projekt od razu, może się okazać, że to nas przerośnie, może to nie być to. Strata pieniędzy, strata czasu, bez sensu. Dlatego szukajcie małych projektów, szukajcie możliwości do ich realizacji i wtedy można dużo więcej wiedzy i dużo więcej informacji na ten temat zebrać, czy to jest dla nas, czy też nie. Trzymajcie się, życzę Wam powodzenia i fajnych małych projektów. Oby jak najwięcej. Cześć.